Masz tego Peterków.
Nie.
A nie, to coś inne. Dobra, dawaj na willę.
Mhm.
To tyle tutaj? A ja polecę z drugiej.
Dobra.
A, a nie, jest, jest karabin. Nie, to faktycznie. O, jestem upośledzony. Akustyczny. Aha, skrzynki tu też nie ma.
Dostałem P M, dostałem.
O, tu jest skrzynka. Biegają gdzieś tu, a to poty? O.
Roboty możliwe, no. Rolki.
Ta. Strzelają z prawej.
Palanka.
Strzelają z prawej. Chodź, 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 chodź.
Idę, idę.
Mało ma. Leży. Drugi tu gdzieś jest też. W środku chyba. Nice. Dobra, dawaj Vito. O kurwa. To tam się typek koło ciebie strzela. Za tobą. Chodź. Chodź, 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 chodź.
Idę, idę. Odwróciłeś mnie.
A tam jest jeszcze typek, normalny. No to może gdzieś kampić. Albo na górze. Dobra, chodź. Dwóch jest, kurwa, kurwa, kurwa.
Rolka.
Uciekaj. Ja pierdolę, jeszcze więcej.
W krzaku będą.
Dobra.
Ci z, ten z bunkra wyszedł, jeden.
Zabił jednego.
Ta, oni tam we dwójkę mają takie same skiny, jak kutabania.
Dobił.
Ty wyszedłeś z tego krzaka?
Nie.
No, myślę, że tam są we dwójkę. Oni myślą, że tam jesteśmy we dwójkę.
Mhm. Nie wiem, to na górze jednego tylko widziałem, drugiego nie widziałem.
Ja jest tam dwóch. O, jaki zoom! Dobra. Wiecie, co wam powiem. O Jezus, nic wam nie powiem, kurwa! <laughs> Nie! O, kroki jeszcze, fajnie, no. La zabawa.
<laughs>
Tam jest pompa. Moje zbawienie. Jak mi zabierzesz go, to was wszystkich zabiję. Dzięki, mordo.
I am really a dog.
Taki chłopanik?
No.
Fajny, no. A? Ja w takich sytuacjach, ja w takich sytuacjach lubię dostawać w mordę, więc... Taki heading za W P, no. Siadłby, siadłby. <gasps> Moje, mój ratunek.
O Jezu. <laughs>
A nie, ja myślałem, że to kotwiczka. Ja pierdolę, to nie, nieważne. Cofam to, co powiedziałem. Jestem jak wydłuż, wydmuszka, poświęć. Ona mówi, ta dziewczyna, wam to musi fajnie być. Zawis mi, no to flash, powtórz. Tam był typek chyba. Ona mówi, tutaj lepiej widzę ciebie. Ona mówi, nie wiem kiedy miałem lepszy sen.
Jeśli w nocy... Dobra, dzieciaku.
Ale wyrwał.
Może w nocy pozamieniaj mi dnie. Ty, a on będzie to robił ze mną, czy nie? Chyba nie jest tak mądry.
Nie, bo to nie mogłem.
Może w nocy pozamieniaj mi dnie. Może nie. Może w... pozamieniaj mi... Może w nocy pozamieniaj mi dnie.
Nice.
Może wtedy... E, masz. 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 I lecimy ich zajebać, chodź. A bo to healingu nie masz. Mogę się dać rybną osłonę.
Padaj.
Dobra, let's go. O, o.
O. Zajebiście.
Esunia.
Go.
Okay, let's go. Left foot, right foot.
Wyszli.
Gdzie oni są? Levitating. Popstar, Dua Lipa, the baby. I have to let my I was chasing. Find some better situations. Catch up. Some cheese up. Get up. Bread up. Stary, ja tam wleciałem, a tam dwa czepiaki na mnie poleciały, by the way.
<laughs>
Miałem takie u. Dobra. Ja ich biorę na dystans.
Dobra.
Ja pierdolę. Hitboxy się zjebały. Minus sto dziesięć. Minus sto dziesięć. Drugie jest blisko. Dobra, uważaj, bo nie będę chcieli rozjebać auto. Aha, ja w ogóle nie mam tego. To niedobrze. Czepiaki? Gdzie on jest?
Uciekł. On się walą z kimś tam chyba.
Ta, dawaj, chodź. Bierz auto i lecimy. Leć, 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 leć autem. Ja mam ten. Jagódki. Ta, zabili się chyba. Ta, są tu.
Impulsem uciekł. Fuck.
Obsrał się. A to jest ty, oni nie zabili się jednak.
Jeszcze jeden team jest.
O kurwa, ale mu dałem, stary. Ty żyjesz? Gdzie ty jesteś, stary?
Żyje, to jest ostra napierdalanka.
No nie, no zabrał mi killa, stary.
Chodź tam, chodź, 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 chodź. To na dół, na dół, na dół, na dół. Wsiadł do auta. Obity. Leży. Jeszcze jeden jest tu. A, le, le, leży. Ten w aucie jest ostatni. O kurwa.
Czysto już chyba jest.
Nie, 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 coś ty. Jeszcze jest jeden team, tak.
Jeszcze? Tak, e, tak, z tyłu. A, tu są, dobra, wjeżdżam, wjeżdżam.
I jeszcze... No, ale jestem, jesteś sam. To masz typa jeszcze jednego chyba.
Tak, wsiadł do mnie.
I co, i tak sekuta banicie? Czekaj, może mu dam w łeb.
Gdzie jechać?
Jedź, idź do mnie, idź w moją stronę.
Wsiadł.
U. Umarł.
Teraz już chyba czysto jest.
Nie, to według mnie ktoś tam jeszcze był.
Nie widzę tu nikogo, wiesz?
Mój instynkt zab zabójcy mi mówi, że ktoś tam jeszcze jest, ale nie wiem.
Wsiadam.
Dostałem A W P. Z A W P skądś, nie, nie wiem, że to był ten.
A nie od nich przypadkiem właśnie?
A, nie wiem. Kurde, nie, żaden nie miał kotwiczki, cześć? Jakie jajca?
Bro. Jakieś śmieszki z nich.
<laughs> Ale to była fajna.
Ja sobie w kółko jeździłem.
No, ale ty robiłeś, stary, za takiego... Yy... Ty bot wszedł z nami? Nie myślę.
Paru tam rozjechałem, tam do sali za dwadzieścia. Nie wiem jakim cudem.
No, a ty robiłeś, stary, za mojego baita, to było bardzo dobra rola.
No.
rola. Tamto auto ma więcej H P?
czterysta dwanaście ma.
No to tamto miał sto, to, to jest... Dawaj. Może w nocy pozamieniaj mi dnie. Może nie. Może wtedy w końcu... O, mogłem wymienić pompę, bo to ma tylko magazynek słaby. No, trudno. Oha.
Już rezerwa.
O, w lewo, lecimy w lewo. Bez nitra, bez nitra. Ojejku. Tutaj tyrolką w górę, patrz.
Aha. Aha, nie da się. E, bo ja jestem akustyczny. Akustyczny.
Da się.
No, nie mogę stać trolką. Ja pierdolę, ta gra jest tak zjebana. No typy, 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 typy.
Fortnite.
Leży? Leży.
Jeszcze ktoś tam strzela z drugiej strony.
Nie widzę. Możesz pięknąć?
Jest strzał tylko słyszę, wiesz?
Tu masz dużo lutu w miarę, jakbyś chciał. Ta, strzelają, no. A to ty się strzelasz. Na blisko się walisz?
Nie, na rzece jest minus sto dziesięć.
Gdzie? A tu! <laughs> Nie spodziewałem się tu, kolego, cię. Nie, ciebie.
Ale on coś tam z tyłu jeszcze patrzył. Chyba że to nie widział, nie ogarnął, skąd dostał.
On chyba spojrzał się z tyłu, bo ja tam wylądowałem za nim, ale nie jestem pewien.
Nie wiem.
Może wtedy w końcu pokocham cię, że nie. O, to był bunkier.
Ja czepiaczki wezmę.
Run, run. Może wtedy w... po... Że nie. A, nie jednej kotwiczki. Ale jaja.
No, to szkoda. Ja mam jagody jak coś.
Odrodzili się, chodź.
O!
Chodź, chodź, chodź. Na stacji. Leci. Adam Małysz. Adam Małysz i wylądował. Dawaj na tą górkę tutaj. Nie, nie strzelaj, nie strzelaj, i tak nie trafisz. A na tą górkę wypadałoby wejść. Trafienie, jak tam jest tyle przesz przesz przeszkód i osłon, to jest niemożliwe. Chodzą też na tą górkę chyba. Ta.
Za drzewem.
Nice. Gdzie drugi? Drugi na stacji.
Na dole chyba. No.
Minus sto dwadzieścia jeden. Poleciał imp poleciał impulsem. Do, do rzeki, do rzeki. Tu jest. Chodź. Dojedziemy go. Ty idź dołem, ja pójdę górą.
Jest tu. Aha, to ten, ten co ni- <laughs> niestety nic nie miał.
Nice.
Unlucky, bro.
Ledwo się odrodził.
Hmm. Dobra, chodź do strefy. Nie ma to auta? Albo trochę.
Dziwne, że nie ma.
Kotwiczka! Ej, a weźmiesz może...
Hmm?
Yy, ten... Bunkry, proszę.
Dobra.
Koniecznie. Dobra, chodźmy. Ty, bo strefa... Ej, dobra, ja muszę skować jakieś auto, stary, bo... Tam nie było. Tam też nie ma. Albo damy radę bez auta w sumie? A ty masz kotwiczkę?
Nie.
Impulsy?
Biegłówki.
A, dlatego tak zasuwałeś. Przede mną strzały.
Widzę, widzę.
Jakieś ostre. Ty, jakiś bot rozwalił chłopa. Co za jaja. Ty, typu wam tu. I to są real players. I to raczej jest ich dużo. Bardzo mi się to nie podoba. No tak, pewnie. Zbugowałem się. Yy, ogólnie to jakbyś mógł cofnąć, to by było super. Chyba nie masz jak, co? Minus sto dwadzieścia jeden. Pamiętaj, że masz bunkry, nie?
Ta, ta.
O, typa mam tu jeszcze.
Trochę poobijani są.
No tak, jednego wiem. Jeden leży.
Za dużo tu ich jest.
A ty jest, tam się bijesz dalej?
trzy H P, minus dziewięćdziesiąt siedem po headzie jest.
Kurde. No czemu?
Bot im padł.
A, fajnie, no.
Nice.
A to jest dwa, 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 nie?
Nie wiem, co za mapy nie mogę otworzyć, nie wiem czemu.
O kurde, myślałem, że spadł.
<laughs>
Bocie, stój tam. Stój tam, dobrze było, jak tam stałeś. A mogę cię gdzieś odrodzić? Mogę.
Możesz, no.
O, fajnie, no. Mogę, mogę. Mam szansę. Aha. Normalnie by to trafiło. Jeżeli strzelam na odległość, to mam szansę. Tak inaczej to tak średnio. O, medkitem się medkituje.
Ty jesteś i tak w lepszej pozycji.
No, niby tak. Dobra, próbuję cię odrodzić. Ciężko się śmiać.
Próbuj.
Tylko szkoda, że... Ej, typek! Tylko to mi się nie podoba, no tak, no właśnie.
Dwa na jeden.
Dobra, lecę tam cię odrodzić. Oni chyba nie mają kotwiczki.
Mm.
A nie, bo strefa... Nie zdążę, bo strefa jest tutaj. A, no to chuj, muszę grać dwa na jeden.
Lecisz.
Ja, no z tym movementem to sobie mogę lecieć w kulki. Ty miałeś bunkry, nie?
Miałem.
No fajnie, że ja już ich nie mam. Gdzie oni są?
No idea.
Żeby nie byli tam, bo to jeżeli oni są na górze... Chyba są tam. Może są na tyle durni, że zeszli. Fajnie by było. Jeszcze, no jeszcze wątpię.
Jest taka szansa.
Kurde, no nie mogę ich nigdzie zobaczyć. Dać jednemu w łeb. No bo siedzę tutaj. O, jeszcze mi się siku chce. Przesada. O, fajna strefa, no super. Mega mi się podoba.
Ja pierdolę.
Krzaku? Nie. Nie. Gdzie oni są? Okej.
X kurwa D.
A drugi? Ej, czy gdzie ty, gdzie ty, kolego? Okej.
No tu. <laughs>
A gdzie drugi?
Będzie duel. Duel botów. Jest taka duża szansa, że ja spadnę z tego mostu.
Ale masz kotwiczkę wreszcie czego.
Ty no...
O!
Jest, widzę go. No chodź. Tak, tak, strzelaj. Strzelaj, póki możesz. Tylko żeby nie kotwiczył się. <laughs> Ja akurat jak przeładowuję.
<laughs>
Oj, on ma stary lepszą... A nie, zszedł. Dobra, jest.
Dzban.
<laughs> Co to była za gra?
Nice.
Dobra, ale zasługiwałem na tego wina. G G.
Nie no, zasłużony. G G.